Cześć. Kontrola. Nawykowe trzymanie się wierzeń, przekonań, teatru życia. Czym się objawia kontrola? W moim doświadczeniu kontrola najbardziej odczuwalna jest w ciele. Gdy ciało jest spięte, skafander staje się taki niewygodny. Mam wtedy poczucie, że nie jestem sobą. Nie czuję się swobodnie. I pomimo tego, że doświadczyłam takiego puszczenia kontroli całkowitej, totalnej, to po takim okresie jakby całkowitego zanurzenia się w życiu bez kontroli, ta kontrola zaczęła gdzieś tam w jakichś aspektach mojego uwarunkowania powracać raz na jakiś czas. Różnica tylko jest taka, że patrzenie z głębi siebie, z tego miejsca, nie miejsca, nie będącego miejscem, z tej obecności sprawia, że nawet jak włącza się ten nawyk kontroli, to jest to bardzo szybko zauważone. Nie daje możliwości ku temu, aby jakby całe to jestestwo zostało pochłonięte przez to. Czyli ta kontrola, ten nawyk kontroli jest jakby na tych zewnętrznych warstwach tego teatru.
I tak tutaj bardzo częstym jakby zjawiskiem są takie bardzo podstawowe przywiązania typu praca, typu powiedzmy wygląd zewnętrzny, rodzina. Pomimo tego, że gdzieś tam wewnętrznie jakby już rozumiem te wszystkie aspekty, którymi kieruje się życie, to jeszcze pojawiają się sytuacje, gdzie ta kontrola chce się dołączyć do doświadczania życia. I tak patrząc z pozycji teraźniejszości, obecności, mam czasem wrażenie, że skrada się taka energia w moją stronę w postaci jakiejś myśli. I te myśli zwykle to są muszę coś zrobić, chcieć, powinnam, czyli wkrada się tu jakieś elementy poczucia winy. I co wtedy się dzieje w mojej przestrzeni? Jakby dzieje się to już praktycznie automatycznie. Na samą myśl o tym <laughs> pojawiła się silna potrzeba wzięcia głębokiego oddechu, westchnięcia. I to jest dla mnie taki znak, że rozganiam przestrzeń, ten właśnie nawyk.
I tak naprawdę miałam dużo szczęścia, że mogłam tego doświadczyć samoistnie, ponieważ pamiętam, jak moje życie wyglądało wcześniej, jak bardzo ta kontrola powodowała frustrację, taką wewnętrzną. Natomiast teraz, nawet jeżeli gdzieś w wyniku właśnie tych nawykowych przywiązań się pojawi, to ten system po prostu wie, co ma robić. Moja wewnętrzna nawigacja, nazwijmy to podświadomość, bo ja w zasadzie nie muszę o tym nawet myśleć, sprawia, że w momencie, gdy pojawi się jakaś niewygoda, to po prostu następuje odpuszczenie. Więc muszę, powinnam? Wcale nie. Życie, teatr życia i tak gra jakby swoją rolę. To wszystko się wydarza, a my sobie tylko w głowie opowiadamy, że coś powinniśmy, że coś musimy. Gdyby tak spróbować na jeden dzień, szczerze, samemu czy samej ze sobą, popatrzeć z dystansu na wszystko, co muszę, co powinienem, co powinnam i sprawdzić, co nam zależy, zrobić taki eksperyment. Czy ja naprawdę coś muszę?
Czy po prostu to wszystko się wydarza, a ja jestem tak naprawdę doświadczającym tych wszystkich aspektów tego, czym jest życie. Chwilą obecną, teraźniejszością, przepływem. Pa, pa.